Fundacja Czerwony Mak w swojej działalności wspiera również obrońców Ukrainy. Żołnierzy, czyli tych, którzy poświęcili i poświęcają najwięcej, codziennie walcząc ze złem na linii frontu. Pomagamy im tak możemy. Wysyłamy im śpiwory, wysyłamy im medycy-, medycynę taktyczną, kostki rosołowe i kubki termiczne, żeby mogli sobie zrobić rosół na pierwszej linii, słodycze, czekoladki, medycynę taktyczną. Pomagamy jak możemy. Pomagamy jak możemy, nie całej armii, ale przyjaciołom i przyjaciołom przyjaciół. Pamiętamy o tych, którzy polegli, którzy oddali swoje życie. Pamiętamy o Lemonie. Pamiętamy o Żeni. Pamiętamy o Dimie, który zaginął i mamy nadzieję, że gdzieś tam jest. Razem cieszyliśmy się z Kiriła, który wrócił z niewoli po trzech latach piekła. Wrócił do domu. Wrócił do domu po to, żeby znowu iść tam i się bić za naszą i waszą wolność. Zachęcamy was do tego, żebyście otaczali ich ciepłymi myślami. My też to robimy. I jeździmy tam z komunikatem Polska was nie zapomniała. Jeździmy tam po to, żeby razem się śmiać, czasem płakać, ale być razem i to jest jeden z powodów, dla których jeżdżenie jest ważniejsze niż wysyłanie paczek. Co też jest ważne, ale obecność, jak mawiają żołnierze, psychologiczna podtrzymka jest najważniejsza.